Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Kochani, dzisiaj witam osoby spod znaku Bliźniąt. Na początek, moi drodzy, yy, i zobaczymy, jakie energie na przyszły tydzień chce Tarot tutaj Wam pokazać, kochani, jakie wskazówki, moi drodzy, drogie bliźnięta, co może ewentualnie się zadziać w przyszłym tygodniu. Drogie bliźnięta. Dziesiątka monet, umiarkowanie i wisielec, kochani. No cóż, dziesiątka monet, moi drodzy, mówi o pełnym zadowoleniu. Nie tylko z finansów, ale ze spraw również zawodowych, yy, rodzinnych, ze spraw rodzinnych, kochani. I tutaj chodzi o taką, niekoniecznie już tylko męża i dzieci, może tutaj chodzić też o rodzinę taką wielopokoleniową, kochani, ale też może chodzić o propozycję, żeby założyć firmę rodzinną albo żeby zacząć pracę w firmie rodzinnej, kochani. Bardzo pozytywna energia, która mówi właśnie o dobrych finansach i dobrych stosunkach w rodzinie, kochani. Ale tutaj dalej pojawiło się umiarkowanie, są to arkana duże, kochani. Karta bardzo dobra, ale spowalniająca jakby pewne procesy, jakby pewne działanie spowalniające. I karta, która sugeruje, umiarkowanie sugeruje, żeby po prostu do wielu spraw, które w tym nadchodzącym tygodniu Was będą dotyczyły, podchodzić z takim spokojem, kochani. Tak, bez takiej, powiedzmy, bez pośpiechu, yy, przeanalizować i znaleźć tak jakby ten złoty środek, kochani, żeby po prostu sprawy potoczyły się we właściwym kierunku. Jest to bardzo dobra karta, tylko ona sugeruje, że y, spokój powinien być zachowany, moi drodzy. Teraz wisielec jest następną kartą dla Was, kochani. A wisielec mówi też w ten sposób, też arkana duże, bardzo istotna karta mówi, że na niektóre sprawy, które będą Was dotyczyły w nadchodzącym tygodniu, moi drodzy, dobrze by było, moi drodzy, spojrzeć troszkę jakby inaczej. I na przykład, jeżeli będziecie mieć, kochani, bo tu z tą dziesiątką to połączę tego wisielca, będziecie mieć na przykład propozycję założenia firmy rodzinnej, na przykład taki przykład podam, albo jakieś załatwienie jakichś spraw rodzinnych, kochani. Tak, to jak najbardziej karty sugerują, że to jest dobry tydzień, ale moi drodzy, należy po prostu zacząć działać troszkę inaczej, powiedzmy, niż dotychczas robiliście to, kochani, żeby osiągnąć sukces, żeby osiągnąć zadowolenie z spraw, które będą się toczyły właśnie w nadchodzącym tygodniu. Bardzo dobra energia, tym bardziej karty z, dwie z arkan dużych, kochani, które mówią o dużych sprawach, o takich poważnych, tak, sprawach, które mogą mieć po prostu, kochani, znaczenie na waszą dalszą przyszłość, tak? To były, moi drodzy, bliźnięta, teraz wagi. Teraz wagi, kochani. Zobaczymy, co u wag. Drogie wagi. Drogie wagi. Pięć mieczy, kochani. Siedem buław. I, moi drodzy, król monet. Więc sytuacja dla wag, tak, dla wag dobrze mówię, przedstawia się mniej więcej tak energetycznie. Pięć mieczy. Pięć mieczy mówi o tym, moi drodzy, że mogą być takie sytuacje, że będziecie sprowokowani do jakiejś kłótni, kochani. Ktoś po prostu będzie taki zacze- zaczepiał was, prowokował, tak? Jak wcześniej powiedziałam, moi drodzy. I karty sugerują, żeby po prostu y, starać się podejść z dystansem, bo w tej karcie jest taka energia, że właściwie nie ma ani zwycięzców, ani przegranych. I osoba, która wszczyna kłótnię, powiedzmy, no mam nadzieję, że to nie wy, kochani, to na koniec tak nie wiadomo, o co chodzi, o co zaczęła się ta kłótnia, to jest tylko strata energii. I na to należy w tym tygodniu zwrócić uwagę, bo może być to, mogą być sytuacje denerwujące, nerwowe w waszym życiu, w waszym otoczeniu właśnie w nadchodzącym tygodniu. Ale karty przestrzegają, żeby zwrócić uwagę bez potrzeby nie wdawać się w żadne kłótnie, kochani. I następną kartą dla Was jest siódemka buław, która, moi drodzy, mówi o tym, że no będą tu jakieś działania, tu będą jakieś sprawy, które, moi drodzy, będą wymagały waszej, waszego takiego wysiłku, kochani, ale jednocześnie poczujecie coś takiego po przeprowadzeniu różnego rodzaju spraw, kochani, czy to w pracy, czy to w rodzinie, poczujecie coś takiego, że jakiekolwiek sprawy wokół was się dzieją, to wy zawsze sobie po prostu z tym poradzicie, po prostu dacie sobie radę, moi drodzy. I to może też się wiązać, kochani, z tą piątką, tak? Bo to ktoś będzie na przykład wszczynał jakieś kłótnie, yy, zaczepny będzie, a wy, moi drodzy, sobie z tym świetnie możecie poradzić, tylko trzeba na to zwrócić uwagę, żeby nie dać się ponieść zbytnio nerwom, tak? I ze spokojem to załatwić. A ostatnią kartą, kochani, dla Was jest Król Monet, który mówi o dobrych finansach i to może być sprawa rozgrywająca się w waszej pracy, tak? W waszej pracy, kochani. A król monet mówi o tym, że, moi drodzy, poczujecie stabilność finansową, jeżeli mieliście coś do załatwienia, to będzie dobrze załatwione. To też może oznaczać waszego szefa, kochani, a dla pań waszego partnera, który będzie miał ogrom spraw związanych z finansami. No i oczywiście to się sprawy finansowe w pracy przekładają się bardzo często na sprawy finansowe rodziny, więc tutaj można spokojnie, jeżeli był jakiś problem, kochani, to on zostanie rozwiązany właściwie i poczujecie, moi drodzy, że jesteście tak jakby na właściwym miejscu i na ten moment, powiedzmy, stabilnie się poczujecie, moi drodzy. To była energia, kochani, dla wag. I teraz, moi drodzy, wodniki. Zobaczymy, co tarot zasugeruje tutaj na nadchodzący tydzień dla wodników. Moi drodzy, zobaczymy. Wodnicy nadchodzący tydzień, wodnicy nadchodzący tydzień. Wodnicy nadchodzący tydzień. Rycerz denarów, czyli monet, giermek kielichów, kochani, i księżyc. Moi drodzy, rycerz monet. Rycerz monet mówi, że będą jakieś sprawy do załatwienia. I to bardzo często sprawy związane z finansami, ale nie tylko, bo to może być przybysz z dalekiej podróży, kochani, który na przykład zaoferuje Wam nie tylko sprawy związane z finansami, ale też sprawy po prostu takie związkowe. Może zaoferuje, znaczy przywiezie Wam jakiś prezent, tego typu sytuacje. Moi kochani, i ten rycerz jest dość szybki, bo w innych taliach to on jest bardzo powoli. Jak coś zaczyna, to skutecznie do celu dąży, ale powoli. Ale ten rycerz jest dość szybki, energiczny, tak? Także bardzo pozytywna energia, możecie się, być może już się spodziewacie kogoś, kto do Was przybędzie z jakąś dobrą wiadomością, czy to finansową, czy to po prostu nawet związkową, tak? Jeszcze jest to niezbyt dojrzała energia, ale mająca po prostu takie y, przyszłościową y, możliwość rozwoju, tak? Ale moi drodzy, tu się pojawił giermek y, kielichów, który mówi o Młodym człowieku, kochani. To może dla niektórych osób być na przykład taka sytuacja, że wasze już dorosłe dziecko powiadomi was o swojej miłości, czy o zaręczynach, kochani, tego typu sprawy, ale jeśli chodzi by tak wziąć ogólnie tego giermka kielichów, kochani, to dobry nastrój was nie będzie opuszczał w tym tygodniu, moi drodzy. To będzie tego typu energia wokół was krążyła, takiej radości, lekkości. Jest to bardzo młoda energia, ale to niekoniecznie musi być też, jak wcześniej wspomniałam, może być młoda osoba, ale niekoniecznie, kochani, bo to może was dotyczyć. Taki powiew świeżości, tak? Ale ostatnią kartą dla was jest księżyc, moi drodzy, i to są pewnego rodzaju tajemnice. I one mogą się wiązać z różnymi sprawami. One mogą dotyczyć was, jak zarówno na przykład osoby młodej z otoczenia, kochani, ale tutaj karta sugeruje, żeby nie słuchać żadnych podszeptów od nikogo, samemu po prostu przeanalizować różnego rodzaju sprawy, sprawdzić dokładnie i jeżeli, kochani, jest to możliwe do wyjaśnienia w tym tygodniu, te tajemnice jakieś, które przypuśćmy Was nurtują, to po prostu jak jest możliwe, to wyjaśnić, a jeżeli by to jeszcze się stało, ten tydzień nie byłby taki do wyjaśnienia, moi drodzy, to zostawić po prostu i tak jakby y, sprawę na później, y, ona się i tak wyjaśni i iść po prostu tak jakby dalej i tworzyć, powiedzmy, swoją tam sprawę związaną z finansami, czy z jakimiś nowymi związkami, niekoniecznie partnerskimi, ale na przykład w rodzinie, tak? Dziękuję uprzejmie za wysłuchanie, moi kochani, i zapraszam serdecznie na następne czytania. Do widzenia.